<clears throat> Witam Was, kochani. Z tej strony Marta, kanał Milion Lashes i zapraszam Was. Dobrze słyszycie, zatoki siadły, ale no obiecałam, że będę nagrywała i dodawała filmy codziennie, więc muszę to jakoś spiąć, dlatego nieważny jest mój stan i to, czy się dobrze czuję, czy nie. Po prostu robimy to i działamy. I pierwszy film, jaki Wam nagrywam dzisiaj, to jest przepis na bigos. I nosiłam się z tym, czy to Wam w ogóle wstawiać, bo to taki troszkę bezsensowny temat na mój kanał. Ale to jest moje popisowe danie. I bigos kojarzy nam się z tymi świętami. I pomyślałam, że czemu by Wam nie podać go, tym bardziej, że ten bigos smakuje naprawdę każdemu. To jest po prostu coś przepysznego. I może nie znacie tego przepisu, robicie go inaczej, a wystarczy na przykład tylko zmienić jedną bądź dwie rzeczy i może dzisiaj się dowiecie, co trzeba zrobić, żeby bigos był bardzo esencjonalny i bardzo, bardzo smaczny i taki naprawdę to jest taki prawdziwy bigos, który odgrzewany powielokroć intensyfikuje swój smak. Przepyszny. Możecie go zrobić wcześniej i też go pomrozić. Rozmrożony jest dalej idealny. Więc myślę, że ktoś może z tego skorzystać. Także zapraszam Was serdecznie na niedługi film przepisowy o bigosie. Przedstawię Wam produkty. Tu jest normalna, zwykła polska biała kapusta poszatkowana i jest jej około kilograma, trochę więcej. Tu jest kiszona kapusta, nie kwaszona, kiszona, 800 gram. Tutaj mamy kiełbaskę jałowcową albo myśliwską, potrzebujemy, czyli taką no mocniejszą. Tu mamy śliwkę. Generalnie potrzebujemy garść śliwek suszonych i śliwek wędzonych. Ja, ponieważ nie dorwałam śliwki wędzonej, to jest tylko suszona, zalewamy ją mniej więcej 50 ml whisky i tak sobie to stoi, więc możecie to zalać wcześniej, zanim zaczniecie robić. Tu mamy boczek ze 150 gram. Tutaj są grzyby, to są suszone grzyby borowiki.
No jest tu około 30 gram. Najpierw należało je taką dosyć ciepłą wodą, nie gorącą absolutnie, ciepłą wodą zalać, żeby one takie się zrobiły fajne, trochę rozmokły. Później je drobno posiekać. Tutaj mamy dwie marchewki, 3 cebule, no i tu mamy mięsko. Mamy mięso wieprzowe i mięso wołowe. I teraz pokażę Wam, jak po kolei robię bigos. Oczywiście on się będzie gotował 4 godziny, ale pokażę Wam po kolei, co się robi. Ogromny garnek. No i zaczynajmy. No i dobra. To jest ostatnia rzecz, którą żeśmy smażyli. I teraz należy to, może przestawię to na ten, tylko trochę to przetrę, chociaż na sucho, bo zatłuścił mi się cało, ale kuchenkę umyję dopiero po całym gotowaniu. Dobra, i teraz bliżej do tego gara, żebyście widzieli w miarę. Teraz trzeba to wszystko zmieszać i dusić delikatnie, podgotowywać troszkę, na razie na 14, ale to zaraz zmniejszę. I dodajemy teraz do tego najpierw koncentrat, zanim całą resztę rzeczy, to najpierw koncentrat. Koncentratu 2 łyżki, ponieważ mi się tu łyżka nie mieści, to wezmę 4 łyżeczki po prostu. Raz, 2, 3 i 4. Koncentrat pomidorowy oraz słodką paprykę. No i słodkiej papryki to tyle, ile generalnie uważacie, nie? Więc ja dam dużo, bo ja lubię. Ona Wam zrobi Bardzo dobry smak, więc warto. Zmniejszę na 11. To się nie ma nie wiadomo jak smażyć, tylko zaraz to się będzie dusiło. I jak już macie to wymieszane też wszystko w tym koncentracie, w tej papryce, to dodajemy resztę składników, czyli najpierw kapustę zwykłą, następnie kapustę kiszoną, dalej kiełbasę, oczywiście śliwki, które wypiły całe whisky i grzyby. To jest niezwykle aromatyczny bigos, słuchajcie, to jest tak aromatyczny, pyszny, tylko tak, jeżeli lubicie kwaśne bigosy, to powinniście inne proporcje kapusty zrobić niż ja zrobiłam. Jeżeli lubicie kwaśne bigosy, nie? Ale jeżeli lubicie, tak jak ja, słodszy bigos, bardzo mocno wędzony, taki intensywny w smaku, to proporcje powinny być takie, jak robię, jak zrobiłam teraz ja. Sorki. Garnek wzięłam największy, jaki mam, nie mam już większego i to zawsze jest to samo, żeby to wymieszać. Żeby, słuchajcie, to z dna zabrać i wymieszać, to trzeba się napracować. I tak naprawdę teraz trzeba będzie 4 szklanki wody tu wlać. 4 szklanki wody. Tu mam 250 z tego co pamiętam. To jest ciepła woda, więc może być. Raz, dwa, trzy i cztery. Jeszcze mam taką przefiltrowaną. 4. I teraz dać się temu zagotować, czyli zwiększam gaz. I teraz, kochani moi, możecie jeszcze dodać słodkiej papryki. To jest wedle waszego uznania. Sól. Czekajcie. Sól. Ja mam sól himalajską jodowaną, tylko taką używam. No ile uważacie, tak? Jak bardzo słone rzeczy lubicie. Pieprz. Ja dam świeży. Też. Na ile lubicie doprawione rzeczy, tyle dajecie.
5 ziaren ziela angielskiego, jak do zupy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Z nimi trzeba uważać, bo to są przyprawy bardzo intensywne. I 2 liście laurowe. I teraz to wszystko jeszcze wymieszać. I słuchajcie, to jest wszystko. Trzeba dać się temu dusić od 3 do 4 godzin pod przykryciem. Że biorę przykrywkę, przykrywam. Zagotuje się to. Usłyszę, że to się gotuje. To po prostu zmniejszam na piątkę. No na mojej, każdy swoją kuchenkę zna, nie na mojej kuchence. Dobra, jest zagotowane i zmniejszam na piątkę. I teraz będzie się to dusiło, pokażę Wam efekt końcowy. No i słuchajcie, bigos jest gotowy. On, jak widzicie, ściemniał. Wezmę jakąś trochę łyżkę, żebyście sobie zobaczyli. Te mięso jest tak kruche, słuchajcie, duże kawałki, ale kruche, więc bez problemu je sobie pokroicie. Ale to, co Wam chcę powiedzieć, to to, że to jest tak pyszne, że tego nie da się opisać. Polecam Wam spróbować, bo ja właśnie wzięłam sobie dokładkę, bo to jest tak pyszne. To już zobaczyliście, jak powstawał bigos, krok po kroku. Zobaczyliście też przepis na ten bigos, który Wam wstawiałam z boku oraz jak wyszedł. Naprawdę, no jest wybitny. A teraz przejdźmy do zagadki konkursowej oczywiście, na którą na pewno czekaliście, nie? Zagadki mam przygotowane, więc zerkam sobie do nich. I na dzisiaj zagadką jest: co pomoże Wam, żeby wykonywać kolorowe makijaże z idealnymi przejściami? Link do filmu, w którym o tym właśnie mówię i w którym odpowiedź znajdziecie, macie w opisie. Oczywiście i tak będzie za każdym razem. Natomiast odpowiedź piszemy w komentarzach i prosiłabym standardowo, żeby odpowiedź na zagadkę była po prostu oddzielnym komentarzem, a jeżeli jesteście tak mili i chcecie mi napisać coś od siebie na temat bigosu, to żebyście to zrobili już w drugim komentarzu. Po prostu mi będzie tak najłatwiej posegregować Wasze komentarze, no i policzyć Wam punkty po prostu. Także idźcie do tego filmu i zobaczcie, o co mi chodzi. A ja za dzisiaj serdecznie dziękuję i do następnego, do jutra, kochani. Pa!